Mówi pan, panie pośle, że na tej polityce wobec Kościoła straci przede wszystkim Kościół. Ja się zastanawiam, czy nie straci Koalicja Obywatelska na takich słowach Sławomira Nitrasa, bo wyobrażam sobie narrację właśnie mediów prorządowych, też polityków opcji rządzącej, że Koalicja Obywatelska albo Platforma Obywatelska atakuje katolików, chce tutaj opiłowywać, cytując posła Nitrasa, katolików. No, to jest zagrożenie.
Wie pan, jeśli chodzi o media rządowe, to czy ja, czy Nitras powiemy tak, czy inaczej, dla nich, jeśli chodzi o głoszenie prawdy, zbawienia już nie ma, bo oni po prostu kłamią na okrągło. <laughs> Więc nie ma, wie pan.
Ale pytanie, czy trzeba im podawać pomocną dłoń i wystawiać się na strzał?
No nie trzeba, no to i pan wie, że nie trzeba, i ja wiem, że nie trzeba.
No ale Sławomir Nitras nie wie, że nie trzeba.
Zostawmy Sławomira Nitrasa, naprawdę to nie on jest przyczyną tego, co się dzieje w rządowych mediach.
Ale jednak jako poseł Koalicji Obywatelskiej też może albo pomóc Koalicji Obywatelskiej, albo jej zaszkodzić.
Pan mnie dzisiaj próbuje obsadzić w roli takiego recenzenta po kolei wszystkich koleżanek i kolegów.
Tak, a nie, niestety, no, bardzo, bardzo weekend obrodził w takie wypowiedzi.
A mi się wydaje, że jestem w stanie powiedzieć za siebie, co uważam, więc już panu powiedziałem. Jest bardzo duży problem w relacjach państwo-kościół, ze względu na to, że część biskupów zgodziła się na pogwałcenie autonomii Kościoła, na wejście polityków rządu na Jasną Górę, używanie najświętszych rzeczy w polskiej historii do doraźnej polityki. W Polsce prowadzono rodzaj pewnego współczesnego józefinizmu. Specjalnie mówię józefinizm, bo podobno w każdym wywiadzie trzeba powiedzieć jedno trudniejsze słowo, <laughs> więc potem będziemy szperać, co to jest ten...
Albo cytat z Jana Pawła II.
<laughs> Bo to jest przykład współczesnego józefinizmu, który bardzo poważnie zaszkodzi Kościołowi w Polsce i dziedzictwu Jana Pawła II. A symbolem tego jest przymuszanie w szkole, czy pomysł na to, żeby przymuszać w szkole do czytania większej ilości prac Jana Pawła II czy Wyszyńskiego. To wszystko działa w drugą stronę. Wystarczy mieć kontakt chociażby z młodym pokoleniem, mam czwórkę dzieci, żeby wiedzieć, ile następnego dnia pokazało się memów na przykład o kardynale Wyszyńskim. Jakby to kardynał Wyszyński widział, to by się dopiero złapał za głowę, co tu się dzisiaj wyprawia z jego dziedzictwem i szczególnie z dziedzictwem Jana Pawła II.
To zostawmy kardynała Wyszyńskiego.